Dzień dobry moi drodzy, z tej strony mówi do was Eonowy i witam was w kolejnym odcinku z gry Beyond Good and Evil. Jestem, jak widzicie, tu już kawałek dalej, słuchajcie, udało mi się przejść tam ten motyw, ten pokręcony, ale no niestety zaraz po nie było tak zapisu gry, ale na szczęście był tylko kawałeczek dalej, więc akurat tutaj przy tej PRL-ce. Tak, ja sobie przyszedłem stąd, ale to może zaraz po kolei. Ja sobie może wezmę tę perłę, już tu jestem. Porwanie sekcji alfa. Ja przyszedłem stamtąd, ale naokoło, zaraz wam pokażę. To było dwóch strażników, ale jej się akurat łatwo pokonało. Tu jest winda. I ja przyszedłem, słuchajcie, stąd. To jest to miejsce. To jest to miejsce, z którym tak się męczyliśmy ostatnio. <clears throat> Co ja wam tu chciałem powiedzieć, że udało mi się je przejść za drugim razem. Na szczęście po prostu miałem szczęście, no co by tu mam więcej powiedzieć. Robiłem dokładnie tak samo jak na nagraniu, czyli tutaj się schodziłem, tutaj się chowałem i po prostu próbowałem na bieżąco załatwić. Wtedy mi się to <laughs> nie udawało, jak widzieliście. Tutaj mi się za pierwszym razem, jak już poza nagraniem to robiłem, znów nie udało, a za drugim razem jakimś po prostu szczęściem się udało. <laughs> Dobrze, no to my sobie teraz już idziemy tutaj dalej. Tak, tutaj był, słuchajcie, bezpiecznik. Trzeba było go wyciągnąć. I on jest potrzebny, słuchajcie, nam gdzieś, to jest to miejsce z tym komputerem, on jest potrzebny nam tutaj gdzieś dalej. Tu. Tu, ale żeby to zrobić, trzeba tutaj odciąć zasilanie, a tutaj nie mamy po prostu jak tego zrobić. Więc szukamy sposobu, żeby odciąć zasilanie. Więc tak, my sobie tu idziemy dalej, już nie przeciągam. Tak, to jest to miejsce tylko od drugiej strony, tu i tu. Tu nie wiem, co nas dalej czeka. A, nic. <laughs> O, fajny komputer. Dobra. Dobra, jestem głupi. Nie było pytań. <clears throat> O, czegoś takiego to się nie spodziewałem. Boże, ja tu wam historię opowiadam o tym, że bezpiecznik trzeba tam odciąć zasilanie i tak dalej. Po prostu wystarczyło go wsadzić. No jestem inteligentny, nie? No ale wiecie, to nie od dziś.
To są jakieś te transporty. To w ogóle mamy jakiś strażników, czy nie? W sensie taki tramp. Tu jest coś dalej. Jest bliżej. Jest zablokowane. Dobra. Podejrzewam, że jak zrobimy tak. Nie tak. <laughs> A, tu jest jeszcze jak spadam. O, tu jest szafka. O! Dodatkowe życie. Dodatkowe życie zawsze się przyda. Dobra, ale dalej tam nie pójdziemy. Się cofamy. Spróbuję jeszcze raz na tę beczkę wejść, tylko od odpowiedniej strony i zobaczymy. No bo wtedy tak samo robiliśmy w tej fabryce. A, dobra. Już myślałem, że coś skróciłem. Nie o to tu w sumie chodziło. Spróbujemy od tej strony. Tak samo? Czy się nie da po prostu inaczej? Dobra, wiecie co, ja nie będę tutaj marnował czasu. Zresztą na mapie możemy sprawdzić, czy da się tamtędy dalej. Nie da się. A ja się tu produkuję. Dobra, no ale co teraz? Tędy.
Aha. O, to jest...
So, see anything yet?
O, jesteś.
Negative. Nothing compromising anyway. We have to find a passage to the central hall.
Sytuacyjne musimy dobra. A, nie chciałem ci dawać. No nie, dobra. No dobrze. To my się znów tu spotkali. I co, idziemy dalej. Ostrożnie. Ty tam uważaj.
Look out, Miss Jade!
O Jezu, gdzie? Co? Aha, o Jezu.
Awaiting your orders, Miss Jade.
A czekaj. Aha, już są. Dobra. Ja się to produkuję. Dobra, tu. A, i to coś i spadamy.
Awaiting your orders, Miss Jade.
Kanalska z Jade, to se zrób.
Attack! Carlson and Peters! 10-4. Yes, sir.
No. Nie mogę tego... Dużo jeszcze ich będzie?
Attack! Carlson and Peters! Ouch! Respect the home team, Channel 12.
Ty mi się nie podkładaj.
Hey, are you...
Uff. Super.
Carlson and Peters! Awaiting your orders, Miss Jade. Awaiting your orders, Miss Jade. Carlson and Peters!
A, jak bijesz, jestem trochę upośledzona.
Attack! Carlson and Peters! Yes, sir!
Jezu, ile tego jest?
Attack! Carlson and Peters! Yes, sir!
Czekajcie, ja muszę wyjść, bo ja tu nic nie widzę. Nie lubię kamer w tej grze akurat.
Cement Peters!
Już.
10-4.
Nie no, one non stop dochodzą. Co jest?
Ouch! Respect the home team, Chapter 12.
No gincie, no zostawcie mnie.
Peters! 10-4. My respects, Miss Jade.
Jezu, nareszcie. Boże, co za okropna walka. Dobra. Dobra. Jest taka sprawa. Nie, nie możemy z tym nic zrobić. Czyli co? Tu puknę. No, no właśnie. A, dobra, chyba że on musi mi to.
10-4.
Rób swoje. Dzięki.
You'll come out in the central hall. We'll meet up later. Good luck.
Znowu mnie zostawisz? O, to już widzę. Dziadów. O!
Intruder! Intruder!
Ciebie się nie spodziewałem. Dobrze, że oni nie są za bardzo tutaj ruchliwi.
Zone clearing authorization! Accorded.
Ruchliwi w sensie, że im się nie chce daleko chodzić, żeby mnie złapać.
Zone cleared! I saw something over there!
Jezu.
I'm going! Nothing!
No i widzisz. Właśnie niepotrzebnie stresujesz.
Out! Hey! You alright? I'm going! Intruder! Intruder!
Dobra, wiecie co? No chyba będzie trzeba zrobić tak.
We're under attack!
Dobra. Wycofanie.
Demand zone clearing authorization! Accorded.
Podejrzewam. No nie wierzę w to. A.
Albo w sumie nie dałoby się po prostu zakraść. Spróbujemy się zakraść, bo mi się nie chce z nimi walczyć, bo to trzeba, widzicie, jak zrobić. Tu podejść, tam podejść. Na jako ty chodzisz? Chyba nie. Nie. No. I z głowy. A, to jest kolejne miejsce na fotografię. Dobra.
Intruder! Intruder! Command zone clearing authorization!
To miało być lepiej zrobione.
Accorded. Zone cleared! Out!
No.
Ah!
Dobra. Tu nam otwórz. O, jedzenie. Jak co oni fajnie w tej grze są, nie? Podrzucają nam jedzenie, my się nie musimy martwić. Fajnie. No, bierz.
Astarkos restores one heart of your...
Starkos, Boże.
Astarkos restores one heart of your energy.
Wam się nie nudzi jedzenie non stop tego samego? Mnie by się znudziło i to mocno.
Out! Ah!
Okej. Aha, dobra, to my tutaj zaraz będziemy.
Dobra, to sobie pstrykniemy fotkę.
Hey! Hey! Alert! Alert!
Co się jeszcze wściekasz? Oberwaliście. Koniec zabawy. Winieta. No. Dobrze. To jest na pewno do reportażu, nie? Tak. Dobra, tutaj ładnie sobie wykadrujemy. I ta muzyczka dramatyczna. <laughs> Aha. <laughs> I jesteśmy, słuchajcie, na miejscu. Dobrze, moi drodzy.
Okay.
Ty sobie tutaj puknij, ja sobie robię zapis gry. A wy tymczasem, moi drodzy, trzymajcie się cieplutko. Dziękuję wam jeszcze raz bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Jeszcze raz trzymajcie się i na razie, pa pa.